Witajcie, rodacy. Portapack H4M to urządzenie, które posiada ogrom funkcji i możliwości, dzięki którym bardzo szybko możemy trafić do więzienia, ale samo w sobie jest legalne. Zostańcie ze mną. Tak wygląda front opakowania, bardzo minimalistyczny i bez żadnych detali technicznych. Samo urządzenie jest bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu przez mocną gąbkę i grube ścianki. W środku dostaliśmy wysokiej jakości przewód w oplocie do ładowania, teleskopową antenę o częstotliwości 40 MHz do 6 GHz, no i kolejna już z dłuższym przewodem o mocy 12 dBi i o innych parametrach, które wyświetlam Wam na ekranie. Polecam jednak dopłacić zaledwie 13 dolców i zamówić zestaw z masą innych anten o różnych specyfikacjach, które będą odpowiednie do Waszych zastosowań. Dodatkowo też dostaniecie płytkę, która doda znaczącą ilość mocy, więc tutaj to zdecydowanie się opłaca, bo sam wzmacniacz kosztuje 33 dolce zamawiając osobno. Tak wygląda HAM od razu po wyjęciu. To nieduże urządzenie wielkości nieco większej paczki papierosów. Spasowanie elementów jest wzorowe, a znajdziemy tu głównie przezroczysty, mocny plastik, który służy jako obudowa. Na plecach wiele nie ma, jedynie oznaczenia, jaki port do czego służy, byśmy przypadkiem czegoś nie uszkodzili. Na lewej stronie mamy GPIO, czyli port wejścia-wyjścia ogólnego przeznaczenia i tam możemy podpiąć na przykład moduł ESP32. Po prawej jedynie małe wloty do odpowiedniej cyrkulacji powietrza w portapacku. Na dole jest wejście dla dwóch anten, port USB do ładowania urządzenia, no i jest opcja podłączenia przez mini jacka słuchawek czy głośników, co przy nasłuchu jest super opcją. Na górze dwa przyciski funkcyjne plus wejście dla anteny i pamiętajcie, by zawsze mieć ją wpiętą przy korzystaniu z urządzenia, bo spalicie końcówkę mocy. Jest to już kolejna rewizja tego urządzenia z kilkoma zmianami. Po pierwsze, włącza się teraz je suwaczkiem z boku. Mamy też opcję monitorowania baterii z poziomu softu i jak widzicie, sporo opcji mamy wyświetlanych. Sprzęt ma wbudowany głośnik, ale po wpięciu słuchawek automatycznie się wyłączy. Największą zmianą chyba jest system sterowania. Teraz mamy jedno duże pokrętło plus 4 przyciski funkcyjne naokoło i jeden główny po środku. Nawigacja po czeluściach masy różnych zakładek jest tutaj naprawdę prosta i intuicyjna. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, możecie nie używać tego joysticka, bo ekran jest dotykowy. Tutaj natomiast polecam jakiś rysik, bo niektóre funkcje są naprawdę małe i ciężko dużym paluchem w nie trafić. Ekran to TN, który jest bardzo responsywny i nawet za dnia widoczny, a samo urządzenie chodzi bardzo płynnie i szybko.
A co z funkcjami? Gdybym miał wymieniać, co może robić ten sprzęt, materiał by trwał z godzinę, a i tak dla każdego będzie interesujące coś innego. Oczywiście najważniejsza funkcja to Audio RX, czyli odbieranie każdego możliwego sygnału z zakresu od 1 MHz do 6 GHz, więc jest to całe spektrum niemal wszystkich urządzeń na świecie. Co H4M może z przechwytywaną częstotliwością zrobić? No cóż, generalnie wszystko, tak więc i klonowanie sygnału, który wysyłasz z kluczyka auta czy pilota do bramy, jest tu możliwe. Często jednak nie będziemy wiedzieć, na jakiej częstotliwości nadaje jakieś urządzenie, ale jest opcja odszukania danego sygnału. Bez problemu odczytamy sygnał z samolotów czy łodzi i zdekodujemy go, a urządzenie odtworzy nam mapkę świata i pokaże, gdzie aktualnie jest dany samolot. Niestety nad Olsztynem dziś cały dzień cisza. Mamy też opcję wysyłania sygnału, natomiast tu uważajcie, co robicie, bo nadawanie na kanałach, gdzie nie macie do nich praw, jest surowo karalne. Tak samo jak i jammer. Możemy bowiem całkowicie zagłuszyć sygnał np. Wi-Fi, co poskutkuje odcięciem od internetu wszystkich naokoło. Bez problemu też zaspamujemy sieć Wi-Fi, robiąc setki, jak nie tysiące fejkowych hotspotów. Możemy też odbierać wiadomości wysyłane z pagerów, a to tylko namiastka, co może robić ten sprzęt. Wady. Moja wersja przyszła z płytką R10C, która jest już znana i bardzo szanowana, natomiast czasami wzmacniacz potrafi się usmażyć sam z siebie, gdy ustawimy +1 wzmocnienia. Dlatego polecam tego nie robić, by nie uszkodzić siły sygnału antenowego, no chyba że absolutnie musicie. Reasumując, jest to urządzenie o bardzo wielu możliwościach, a dla hobbysty wręcz fantastyczne. W niepowołanych rękach może zaszkodzić, dlatego używajcie H4M z rozsądkiem. A co z ceną? Z oficjalnego sklepu najbogatsza wersja kosztuje 880 zł, co jest świetną opcją, patrząc na to, co dostajecie w zamian. A wy do czego byście go użyli? Z chęcią przeczytam wasze pomysły w komentarzach. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.